ISHOWSPEED zawitał do Polski i ulice Warszawy zostały zalane przez dzikie tłumy
Widzieliście, co mu w Norwegii zrobili? Ej, ja to widziałam wczoraj na Twitterze, byłam przerażona.
oraz polskich influencerów, którzy próbowali skubnąć od Speeda chociaż trochę atencji. Dodatkowo Michał Gała odniósł się do zarzutów o gwałt, które pojawiły się wokół niego podczas Pandory.
Za niedługo widzimy się w sądzie.
Jacek Murański ponad rok po śmierci swojego syna udzielił mocnego wywiadu, gdzie rzuca oskarżeniami w stronę narzeczonej Mateusza, a na koniec OJWojtek zaliczył lekki falstart swojego wielkiego projektu. Zacznijmy od update'u do pandorowego tematu. Jak w październiku zeszłego roku bieżąco śledziliście to całe szaleństwo, to pewnie natrafiliście na wątek Michała Gały. Zarzuty w jego stronę nie wypłynęły ani ode mnie, ani od Wardęgi, ale przez instastory Amadeusza Ferrariego, który zarzucił mu wtedy piekielnie poważne przestępstwo, czyli gwałt na nieświadomej osobie.
No w tej Norwegii to ci Norwedzy jacyś mało nordyccy byli Cmonbruk.
Wyobraźcie sobie, że na imprezie dziewczyna traci przytomność.
Nie mów tak.
Ten zwyrodnialec rozbiera się i zaczyna ją. Ta dziewczyna nigdy nie wiedziała, że do tego doszło.
Powiedział, że podobno Michał sam to nagrał i tylko dlatego sprawa wyszła na jaw i trafiła do prokuratury, bo była dziewczyna Gały znalazła to wideo i poinformowała poszkodowaną dziewczynę.
Hortensja, dzięki za Prima.
Nigdy by to nie wyszło na światło dzienne, gdyby nie fakt, że jego własna dziewczyna weszła mu w galerię i znalazła filmik, jak nieprzytomną laskę.
Ferrari wtedy nie wskazał bezpośrednio, o kogo mu chodzi, co wywołało bardzo szkodliwe spekulacje. W końcu ludzie połączyli kropki, o kim jest mowa i ruszyli
A ja pamiętam, że wtedy, jak on napisał, że chodzi o Michała G., to ludzie się na Graczola wtedy jeszcze rzucili. Właśnie ten tłum z pochodniami, to oni poszli na Graczola zamiast na ten. I Graczol się musiał tłumaczyć z jakichś takich oskarżeń, Boże święty.
z widłami. Na profilu Gały pojawiły się tysiące komentarzy, które go równały z błotem i skreślały. Mimo że Ferrari to w sumie nie dał na to żadnych dowodów. Ale wtedy pojawiło się ciekawe oświadczenie od Marty Renti, czyli byłej dziewczyny Michała Gały, która napisała: Wiem, że wielu z was jest zaniepokojonych i ciekawych mojego stanowiska w związku z ostatnim skandalem, w który zostałam wplątana. Zapewniam was, że niezwłocznie po dowiedzeniu się o zajściu zgłosiłam sprawę do odpowiednich organów i zrobiłam wszystko, co mogłam, aby ta sprawa została obiektywnie wyjaśniona. Uważam, że ocena zdarzenia i odpowiedzialność osób w nią zaangażowanych pozostaje w gestii organów ścigania i wymiaru sprawiedliwości. Ufam, że prawda wyjdzie na jaw i sprawca poniesie konsekwencje swoich czynów. To Instastory podbiło tylko wersję, że Ferrari mógł rzeczywiście mówić prawdę i na tamten moment Gała zapadł się pod ziemię, nie komentował sprawy, ale nagle po długich 9 miesiącach wrócił i zapowiedział, że będzie pozywać Ferrariego.
A to przez ciebie, przez twoje oszczerstwa ucierpiała moja cała rodzina. Pisali o mnie w gazecie, cytując twoje wypowiedzi. Za niedługo widzimy się w sądzie.
Dziwne jest tylko to, że skoro jest się niewinnym i ktoś wrzuca w twoją stronę tak mocne oskarżenie jak gwałt, to nie odnosisz się do tego od razu i to dementujesz, jak wokół jest największa burza, bo potem, na przykład po takich 9 miesiącach, większość osób i tak już ma wyrobioną opinię i nawet nie zobaczy waszego oświadczenia. Z tego tematu wiem tyle, że rzeczywiście jest jakieś postępowanie w powietrzu i ofiara nie chciała, aby sprawa była publiczna i została rozwiązana prawnie. I z jednej strony wyglądało to trochę, jakby Ferrari Próbował się trochę podłączyć do tego całego tematu i rzeczywiście nie dał żadnych dowodów, ale z drugiej strony pojawiło się to oświadczenie od Marty Renty. Dziwna sprawa, będę was update'ować, jak to wszystko się rozwija. Pewnie wielu z was kojarzy kanał grupy filmowej Darwin. Panowie swoją YouTube'ową działalność rozpoczęli już w 2012 roku i na tamten moment całkiem znacząco odstawali jakością od reszty kanałów na polskim YouTube.
Kojarzę ich filmy, kojarzę.
Od początku nagrywali filmy, które bardziej przypominały krótkometrażowe produkcje bądź kabarety.
Trzymek kluski na oknie, na balkonie je trzym.
Ale w przeciwieństwie do nich Darwini akurat robili to zabawnie, co widać po ogromnych milionowych wyświetleniach, bardzo pozytywnych komentarzach i zebranych blisko 2 milionach złotych na Patronite. Panowie już kilka lat temu wspominali, że chcieliby swoją działalność przenieść na większe ekrany.
To chyba dobrze Matrix.
No jak się okazało, kilka dni temu oficjalnie ogłosili pożegnanie się z naszym YouTube'owym światem, o czym napisali na karcie społeczność. Impreza powoli się kończy, orkiestra zaraz zagra ostatni kawałek. Jeśli ktoś ma ochotę zatańczyć z nami po raz ostatni, to teraz albo nigdy. Premiera ostatniego wielkiego konfliktu będzie oficjalnym momentem końca naszej przygody na YouTubie. Postprodukcja odcinka trwa. Wielkie konflikty, o których wspomnieli w swoim oświadczeniu, to jest ich flagowa seria na kanale, polegająca na wcielaniu się w różnego rodzaju postacie popkultury i odgrywaniu skeczy. Co prawda ich ostatni film pojawił się 7 miesięcy temu, a poprzednie serie nie generowały już takich wyświetleń, więc można było się już wcześniej domyślić, że koniec jest blisko. Wiadomo, tego typu produkcje są po prostu kosztowne. Na Patronite mamy też informację, że ich ostatni odcinek ma kosztować 65 tysięcy złotych w realizacji, więc nawet ze wsparciem widzów ciężko jest regularnie tworzyć taki content i się z niego utrzymywać.
Ile? O!
Ponad rok temu internet obiegła smutna informacja o odejściu Mateusza Murańskiego. Wokół tego tematu od razu pojawiła się masa teorii i nieoficjalnych informacji, na przykład co było przyczyną śmierci. I teraz jego tata, Jacek Murański, postanowił zabrać ponownie głos w sprawie i zdradzić więcej szczegółów, które są mocno niepokojące i wywołały dosyć spore poruszenie w internecie.
Boże, ten Murański.
Dla kontekstu, jak ktoś nie siedzi w tym całym uniwersum, Mateusz był aktorem oraz dosyć kontrowersyjnym freak fighterem. W pewnym momencie jego kariery freakowej dołączył jego ojciec Jacek Murański, który mimo swojego wieku wychodził do oktagonu i robił całkiem spore zamieszanie, bardziej w tym negatywnym kontekście.
Bon appetit!
Nikt nie dostanie walki z Nitrem. Wiesz dlaczego? Bo Nitra za chwilę nie będzie.
Jacek i Mateusz Murański byli w pewnym momencie najbardziej znienawidzonymi osobami w świecie freak fightów.
Nieuleczalnych fanatyków, nałogowych wichrzycieli i każdą inną wartościową jednostkę wyeliminujemy operacyjnie. Ja nie patrzę na te gwizdy.
Kiedy 8 lutego 2023 roku internet obiegła informacja o śmierci Mateusza, powstało na ten temat masę teorii, co tak naprawdę mogło być przyczyną. I w sytuacji nie pomogło Instastory Tańculi, który napisał, że Mateusz jest kolejną ofiarą hejtu w internecie, nie radził sobie z tym i po prostu zaczął uciekać w używki.
On mi po walce już mówił, że nie daje sobie rady z hejtem.
Depresja, no i uciekł gdzieś tam w te używki.
Internauci od razu pomyśleli o tym, że zostały przedawkowane narkotyki. Jednakże Jacek 2 tygodnie po tragedii udzielił wywiadu, gdzie rozwiał wątpliwości i twierdził, że jest to wypadek ekstremalnego bezdechu. Pani Karolina, czyli narzeczona zmarłego Mateusza, również zaczęła siać wątpliwości w swoich social mediach. Pisała wprost, że nie może odwiedzić grobu zmarłego partnera, bo go po prostu nie ma. Na jednym story możemy przeczytać: czy kiedyś się wypowiem? Nie wiem, nie myślę o tym, zdaję sobie sprawę, z czym by się to wiązało. Nie jestem na to gotowa, wiązałoby się to z pudelkami, plotkami i wszystkimi innymi mediami. Jak wiecie, od zawsze ich unikam. Po drugie, nawet najlepszy reżyser nie wymyśliłby takiej historii, więc i tak byście w nią nie uwierzyli. Jacek Murański postanowił zabrać głos w sprawie w wywiadzie dla Onetu i stwierdził tam, że Karolina próbuje się na nim zemścić, a powodem miała być jego odmowa wspólnego rodzicielstwa,
Jest to motyw zemsty, tak, ja dokładnie wiem, co mówię. A jaki jest powód tej zemsty? Złożyła mi propozycję, aby zająć miejsce mojej żony. Zaproponowała mi wspólne rodzicielstwo.
które miała mu zaproponować 4 dni po tragicznej sytuacji.
Dokładnie 5 dni po odejściu Mateusza
I twierdzi, że ma na ten temat zabezpieczony notarialnie list,
mam dowód materialny w postaci listu zabezpieczonego notarialnie.
w którym czytamy: Mateusz wczoraj mi powiedział, jeśli mama nie będzie mogła zajść w ciążę, zróbcie zapłodnienie in vitro przez tatę i pamiętaj, to część mnie, to będzie nasze dziecko. Wiem, jak tej mama bardzo chciała. Dziwną sprawą jest fakt, że ten list jest datowany na 12 lutego i widnieje na nim podpis Mateusza, który już w tamtym czasie nie żył. Dostaliśmy też screen rozmowy Jacka z Karoliną, datowany na 25 marca, gdzie ojciec prosi dziewczynę o PIN do telefonu Mateusza oraz żeby przesłała właścicielowi mieszkania pilot do garażu. I Karolina mu miała na to odpisać: chcecie się kłócić, okej, niech tak będzie. Pomyśleć, że jeszcze parę dni temu chciałam mieć dziecko po Mateuszu i was prosić o pomoc. Murański też ją w wywiadzie oskarża o przejęcie konta Mateusza na Instagramie.
Przez pocztę Mateusza zostało przejęte konto przez Karolinę Wolską.
Julka Kulka przesyła 10 złotych. Smacznego knorra Kasia, pozdrawiam ze Szczecina, trzymaj dychę, nie wydaj na głupoty. Kup kosinus fajnego dla kotów.
Dzięki Julka Kulka, kupię im smaczki, dzięki za dyszkę, pozdro.
Następnie próbę wykorzystania jego zasięgów do promocji własnej osoby. I podobno złożył w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury. Teraz pogadamy o nowej akcji Wojtka, czyli zwiedzeniu każdego kraju na świecie w rekordowym czasie.
Brajerek przesyła
W niemal 40-minutowym filmie dokładnie opisał, jak ma to wszystko wyglądać i jak w około 1,5 roku ma zamiar to zrobić. Wojtek poinformował, że cała akcja ma wygenerować koszta w okolicach 4 milionów złotych.
Playbox, dzięki za Prima.
Wizy, loty, co jest ogromnym kosztem, noclegi, dieta, ubezpieczenie, przewodnicy, dodatkowy transport.
Pojawił się nawet pierwszy film z tej akcji, który okazał się nie być odcinkiem z podróży, a jak sami widzowie piszą, 14-minutowa reklama loterii. Odbiór okazał się nie do końca przychylny. W filmie Wojtek wspomina, że aktualnie odwiedzili już 21 ze 196 krajów, aczkolwiek nie otrzymujemy w tym filmie z tych krajów żadnych ujęć, tylko informacje, jak kupić e-booka, jakie są nagrody i informacje o całej loterii.
A takie mieszkanie może zarobić od 70 do 100 tysięcy złotych rocznie.
I wiadomo, jest to duży i drogi projekt, więc no, Wojtek musi mieć jak to sfinansować. Natomiast wstawienie tego filmu jako premiera i rozpoczęcia całej wielkiej serii dookoła świata okazała się mocno niefortunna. Widzowie podkreślają, że gdyby film został opublikowany innego dnia, na przykład kilka dni wcześniej, to raczej nikt by z tym nie miał problemu i każdy by to zrozumiał. Wrzucanie w wielki dzień rozpoczęcia akcji 14-minutowej reklamy nie przejdzie, nawet jeżeli jest to uzasadnione
Kurde, ale nawet jak już zaczął serię, to też ludzie mają wąty. Ludzie zawsze będą mieć wąty, to raz. A dwa, no to początek tej serii trochę niefortunny, ale ja wierzę, że Ojwojtek się wyrobi tutaj.
i konieczne ze względu na koszt całej akcji. Tak się nie buduje hype'u, tylko się go zabija. Wojtek dosyć szybko odniósł się do krytyki widzów i napisał na story: wiem, że chcieliście już odcinki z podróży, ale musiałem zrobić jeden zbiorczy film, bo opowiedzieć o całym mechanizmie e-booka i o tym, jaki on ma wpływ na całą serię. Od jutra lecimy z podróżami. No i tak się stało, pojawił się pierwszy odcinek serii wraz z Yoshim oraz Łatwogangiem, gdzie zrobili sobie wyścig autostopami. Jednak znowu nie zadowoliło to wszystkich. Wojtek ma dosyć wymagających widzów i w komentarzach pojawiło się sporo głosów zawiedzionej widowni, która oczekiwała stricte podróżniczego kontentu, a nie YouTube'owych challenge'y, zarzucając, że jest to trochę dziecinny content. Myślę, że średnia wieku widzów to więcej niż 11 lat.
No bo trochę tak.
Myślałem, że to będą filmy typowo o kraju, który odwiedza, a nie jakieś konkurencje. Te challenge się ciężko ogląda, odcinki o krajach byłyby dużo lepsze. Myślałem, że będą to odcinki bardziej w stylu podróżniczym, coś a la Patec, trochę o kraju, kulturze, jakieś ładne obrazki i tak dalej, a nie jakieś gówno content a la Gen Z. A tutaj Wojtek też się od razu odniósł, takie odcinki też będą, będzie bardzo różnorodnie. Tyle krajów i odcinków to możliwość wielu testów. I racja, tych odcinków dookoła świata pojawi się pewnie masa, więc jest przestrzeń do testowania rzeczy. Pytanie jednak brzmi, czy przez taki start projektu, który gdzieś nie do końca przypasował widzom, ci będą chcieli zaglądać codziennie na kanał Wojtka, czy może od tego szybko odbiją, zniechęceni trochę niefortunnym startem.
No nie dowiózł trochę, no.
Ja trzymam kciuki, bo ważne jest, jak się kończy, a nie jak się zaczyna. Mało twórców w Polsce robi taki content, więc według mnie warto jest doceniać.
Konop mnie sabotuje.
Parę dni temu gościliśmy w naszym kraju jednego z najpopularniejszych streamerów na świecie, czyli iShowSpeeda, który na YouTube ma ponad 25 milionów subskrypcji, więc gość jest naprawdę gigantem. I w związku z jego przybyciem wydarzyła się masa śmiesznych sytuacji, ale też tych żenujących, które sobie dzisiaj omówimy. Dla krótkiego kontekstu, jak ktoś w ogóle nie wie, kim on jest, największą rozpoznawalność zdobył w 21. Głównie przez TikToka, bo widzowie zaczęli szotować jego najbardziej odklejone momenty ze streamów.
Jego zachowanie często łamało regulamin, co poskutkowało na przykład banem na Twitchu, ale za to świetnie odnalazł się na YouTubie. W 2022 roku doszło nawet do sytuacji, gdzie prawie spalił swój dom fajerwerkami, bo po prostu je odpalił w pokoju. Speed jednak trochę odbił od takich atrakcji dla swoich widzów i wpadł na naprawdę genialny pomysł, bo postanowił wykorzystać to, że znają go na całym świecie i zrobił wycieczkę po całej Europie, gdzie prowadzi chaotyczne streamy IRL. Pierwszy kraj, jaki odwiedził, to Niemcy i przewinął się też przez Włochy, Holandię, Belgię i te streamy od 3 tygodni naprawdę niesamowicie się szotują. Speed w Europie jest oblegany przez tłumy ludzi i dochodzi tam do różnych absurdów.
Reklama mi się wyświetlila i mi się przypomniało, zeby suba odnowic, papę.
No i przyszedł też czas na przystanek w Polsce, a dokładnie to w Warszawie.
Szanuję zanimowany.
Stream Speeda zaczął się w towarzystwie Pasuta i Wojtka Goli, którzy biegali za nim przez całego streama. Meduza i Franio też próbowali się doczepić, ale im to w sumie nie wyszło.
Ajajaj.
Can you greetings for Congo TV?
No i w dużej części ci polscy influencerzy, no to w sumie nic ciekawego nie robili na tym streamie, więc posypały się komentarze typu o proszę, z przydupasami spaceruje. Oczywiście Bisex i Pasut się przyczepili, atencjusze. Podoba mi się, jak wielki włodarz i biznesmen biega za Speedem jak piesek.
Hej, jak tam twój dachowiec?
Nie wspominając już o masie memów, która się przewinęła przez Twittera i TikToka.
Kasperek, dzięki za 7 miesiąc.
Kilka z nich to naprawdę zajebiste bangery.
Tak, drugi kot to dachowiec.
20-stronicowy dokument świadczący o tym, że nie jestem osobą biseksualną.
A Pasut na tym streamie to wyglądał, jakby się, no nie wiem, naprawdę dobrze bawił. Speed w pierwszych sekundach streama zaczął od tego, że chciał przybić piątkę osobie, która miała złamaną rękę.
Where my Robert Lewandowski killers at?
Oraz od tego, że podbiegał do ludzi i mówił do nich czarno to widzę, bo myślał, że to oznacza dzień dobry.
Czarkę du wider. I'm trying to say something in Polish.
Yes, <laughs> that's why.
Czarto du wider.
A czarno to widzę.
Yeah, that's what I said.
Oprócz zaczepiania losowych ludzi, to do Speeda zaczęli podbiegać jego widzowie, którzy robili dziwne rzeczy.
What is this called?
Mocny gaz.
What the fuck? What is going on in Poland?
Jedna z najbardziej wiralowych sytuacji to jak jeden chłopak zapytał, czy może mu pokazać sztuczkę.
Yeah.
Na co streamer ochoczo przytaknął, więc ten polizał mu rękę i zaczął uciekać.
Ah! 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 What the hell was that? What the hell was that? Where did he go? Oh! What the hell was that? Where did he go? Where did he go? Hey!
Speed w Warszawie spotkał również gnoma w zielonym przebraniu i natychmiast klęknął przy nim oraz zaczął na niego szczekać.
What the fuck is that? What the fuck is that?
I gnom do niego dołączył i zaczęli jakąś dziwną walkę między sobą.
To też jest jeden z najpopularniejszych shotów z Polski. Pod koniec też całkiem spoko akcję zrobił Wojtek Gola, ponieważ na przyjazd Speeda kupił malucha i upalali go razem pod stadionem, gdzie w sumie to razem prawie dachowali. Ale finalnie Speed się na tym samochodzie podpisał, a na Instagramie Wojtek napisał, że maluch będzie do sprzedania na aukcji charytatywnej. Więc w sumie naprawdę spoko gest. A ostatnią najbardziej wiralową akcją Speeda w Polsce było wejście na dach jakiegoś auta i machanie flagą Polski, podczas kiedy tłum wokół szalał. Po tym streamie pojawiło się sporo głosów, że łe, polska dzicz, co to za siara w ogóle, dlaczego oni się tak wszyscy zachowywali. Tak samo jest w innych krajach, a nawet gorzej. I najlepszym przykładem jest stream Speeda, który odbył się następnego dnia w Norwegii, gdzie ciężko nazwać
Jezus, ta Norwegia. No.
tych widzów ludźmi, bo zachowywali się jak kompletne zwierzaki bez żadnych hamulców. Gonili go chmarą ludzi, która potem go uwięziła w budynku. Rozbili w tym budynku szybę.
Chill the down. What the?
Rzucali w budynek rzeczami, a kiedy Speed próbował przedostać się do samochodu, a miał skręconą kostkę, to dosłownie go atakowali, ciągnąc za włosy, skacząc po samochodzie i z samochodu na Speeda. Po prostu paskudnie to wszystko wyglądało i bardzo niebezpiecznie. Speed to podsumował, że nigdy w życiu nie przyjedzie już do Norwegii.
I don't think I'll ever come here again, bro. I'm not even trolling.
I porównał ich nawet do Polski, gdzie jak sam stwierdził, było zajebiście, bo Norwegia zachowywała się nieludzko.
Poland, they was crazy, but they listened. It was just, bro, it was just unhuman, bro.
Sprawdzajcie kanały na czasie po więcej newsów z innych sfer internetu, a to tyle.
No. Przynajmniej na tle Norwegii dobrze wypadliśmy. Ale tam... Ja właśnie dlatego się boję tłumów. Boję się tłumów dlatego.
Bo to mój kron, nigdy nie złożyłem broni. Na nowym świecie jedną nogą byłem z nim. Pamiętaj, warto walczyć, do końca będę się bronił. Dziękuję mym bliskim, bo mam dla kogo żyć. Bo to mój kron, nigdy nie złożyłem broni. Na nowym świecie jedną nogą byłem z nim. Pamiętaj, warto walczyć, do końca będę się bronił. Dziękuję mym bliskim, bo mam dla kogo żyć.